Zadanie numer dwa. Na podstawie tabeli energii wiązań oszacuj entalpię tworzenia amoniaku. Entalpia tworzenia to efekt energetyczny reakcji tworzenia jednego mola cząsteczek związku chemicznego z pierwiastków. W takim razie zaczynam od napisania równania reakcji. Amoniak powstaje z azotu i wodoru, które tworzą cząsteczki dwuatomowe. Uzgodnienie równania oczywiście nie jest trudne. Uświadamiam sobie, że muszę dostarczyć energii, aby rozerwać wiązania w cząsteczkach substratów. Układ oddaje mi energię, kiedy tworzy wiązania w cząsteczkach produktów. Czyli delta H mojej reakcji tworzenia amoniaku oszacowane na podstawie entalpii wiązań będzie dwa razy mniejsze niż efekt energetyczny, który odpowiada temu równaniu zapisanemu przeze mnie, ponieważ tutaj powstają dwa mole amoniaku, czyli efekt ten będzie wynosił jedna druga i następnie dostarczam energię do zerwania wiązania potrójnego azot-azot. Dostarczam trzy razy energia wiązania wodór-wodór. I układ mi oddaje, kiedy tworzy w sumie sześć wiązań w cząsteczkach amoniaku, bo wzór elektronowy azotu był w zadaniu wcześniejszym, wodoru i amoniaku również był w zadaniu wcześniejszym. Podstawiając w takim razie do wartości delta H otrzymuję równanie jedna druga. Energia wiązania azot-azot potrójne to dziewięćset czterdzieści siedem. Dodać trzy razy energia wodór-wodór czterysta trzydzieści sześć i odjąć trzy razy dwa mole cząsteczek amoniaku, czyli sześć razy energia wiązania azot-wodór trzysta dziewięćdziesiąt. Otrzymuję wartość minus czterdzieści dwa i pół kilodżula na mol powstających cząsteczek amoniaku. Zapraszam do zadania numer trzy.